Przedstawię Państwu sposób na dodawanie własnych punktów na obiektach prosektoryjnych. Wybieram dowolny obiekt. I teraz, jeżeli chcemy nanieść własny punkt, to wybieramy myszką dany punkt, klikamy dwa razy i pojawia się taka kółko z cyferką 1 i pojawia się również takie pole. Możemy tutaj nanieść własną nazwę. Ja wpiszę cokolwiek, zatwierdzam i następny punkt. Znowu wpisujemy nazwę według własnego uznania, zatwierdzam, kolejny punkt i tak dalej. Możemy również dodawać punkty bez żadnej nazwy. To pole może pozostać puste, co może być przydatne w sytuacji, kiedy chcemy nanieść tylko punkty bez nazwy, jeżeli chcemy na przykład sprawdzić wiedzę studenta. I wtedy tylko zatwierdzamy puste pole. Mamy naniesione punkty i te punkty nie będą zachowane na samej platformie. One będą ściągnięte w postaci pliku na Państwa dysk lokalny, czyli musimy wtedy wybrać Save Landmarks. Właśnie nam się ten plik tutaj już ściągnął. Otworzymy go sobie, zobaczymy, jak on wygląda. To są nasze nazwy. Tutaj jedno pole zostawiłam specjalnie puste. I od razu sugeruję, żeby ten plik nazwać dokładnie tak, jak nazywa się dany obiekt. Właśnie po to, żebyśmy w przyszłości, jakby tych plików już będzie więcej, żebyśmy dokładnie wiedzieli, który plik jest przeznaczony do którego obiektu. I robimy zapisz jako. Ja mam również specjalny folder przeznaczony do tego typu plików. Wklejamy nazwę danego obiektu i robimy zapisz. Dobrze, powracamy do naszego obiektu. Możemy sobie go teraz zamknąć. Wchodzimy do plików z naszymi punktami. Kopiujemy sobie nazwę, żeby teraz łatwo znaleźć dany obiekt. O, pojawił się. Otwieramy go. Tych punktów w tym momencie tutaj nie ma, więc żeby one się ponownie tutaj pojawiły, musimy wybrać Load Landmarks.
I punkty się pojawiły. Jak na nie najedziemy myszką, to pojawią się nasze nazwy, ewentualnie w tym przypadku tu nie mamy żadnej nazwy, a więc po prostu tylko mamy samą cyferkę. Punkty zostają na swoim miejscu. Jak będziemy poruszać obiektem, to one są cały czas tam, gdzie powinny być. Ja przygotowałam więcej takich plików, więc pokażę, jak to działa również na innych obiektach. Na przykład mamy Hard Plastinated. Bierzemy sobie ten model i znowu Load Landmarks i pojawiają się punkty, które wcześniej sobie naniosłam. To jest oczywiście model obrotowy, także te punkty w momencie, kiedy odwrócimy zupełnie, to one się, tak powiem, wyszarzają, natomiast w momencie, kiedy wrócimy do tej strony, na której nanosiliśmy punkty, one będą znowu czarne, tak jak znaczy, że dotyczą tych punktów. Tu akurat nie nanosiłam żadnych nazw, no bo na przykład zrobiliśmy sobie założenie, że to są materiał przygotowany dla studentów do na przykład jakiegoś zaliczenia. Inny przykład. Znowu kopiuję sobie dany obiekt, dla którego wcześniej przygotowałam punkty. Znowu, żeby one mi się pojawiły, muszę otworzyć plik i znowu punkty są widoczne. Warto mieć takie pliki przygotowane i na przykład zgrane jakiś pendrive albo na jakiś dysk ogólnodostępny, żeby można na przykład korzystać z nich również na różnych urządzeniach. Dziękuję.